Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Top 10. Wita się z wami DeeJayPallaside i kontynuujemy naszą serię. Dzisiejsza nazwa odcinka to Top 10 Ciekawostek o piratach. Zapraszam. Materiał został zaczerpnięty ze strony joemonster.org. Zapewne każdy doszedł kiedyś do wniosku, że dobrze byłoby zostać piratem, pływać po morzach i oceanach, łupić statki i porywać piękne damy, w czasie wolnym leżeć pod palmą i popijać rum. Tymczasem jedyna palma, jaką nam dano, to ta na rondzie w Warszawie, a za łupienie nas wzięli się politycy. Oto 10 ciekawostek o piratach na wypadek, gdyby ktoś jednak zechciał zmienić swój los. 10. Skąd tyle wiemy o piratach? Mieć monopol na przekazywanie informacji to marzenie każdej władzy. Tylko tak można bowiem w pełni sterować ludzkimi umysłami. W przypadku piratów niemal się to udało, bo większość informacji o największych spośród korsarzy ma swoje źródło w jednej książce. Dzieło to nosi nazwę Historia najsłynniejszych piratów, ich zbrodnicze wyczynki i rabunki i powstała w 1724 roku. Autorstwo historii pozostaje kwestią sporną. Według różnych wersji przypisuje się je albo kapitanowi Charlesowi Johnsonowi, albo Nathanielowi Mistowi, który z żeglarza stał się sprawnym pisarzem i dziennikarzem. Według innych wersji za powstaniem encyklopedii piratów miał stać Daniel Defoe, autor znany najbardziej z przypadków Robinsona Crusoe. 9. Piraci kontra Juliusz Cezar. Porwania dla okupów znane były już w pierwszym wieku przed naszą erą, albo i wcześniej. Z logistycznego punktu widzenia pozostawiały jednak sporo do życzenia. Wypada wszak wiedzieć przynajmniej, kogo się porywa, bo to dość istotne kryterium przy wyznaczaniu wysokości okupu, nieprawdaż? Tym większe było zdumienie Juliusza Cezara, kiedy piraci zażądali za niego 20 talenów. Z pewnością nie była to wysoka cena za życie imperatora, który nawet sugerował piratom przynajmniej podwojenie stawki. Historia nie zachowała się w pamięci, co najbardziej zdenerwowało Julka. Sam fakt porwania, czy też wyznaczenie zbyt niskiego, jego zdaniem, okupu, niemniej jednak pierwszym, co zrobił Cezar po 38 dniach niewoli na Morzu Egejskim, było wysłanie kilkudziesięciu statków z uczciwą zemstą. Imperium Rzymskie kontratakuje.
8. Skarb nadal czeka. Jednym z najbardziej znanych piratów w historii był Olivier Levasseur, Francuz z pochodzenia. A tak na poważnie, żył na przełomie XVII i XVIII wieku, do nieszczęsnego schwytania na wyspie o wiele mówiącej nazwie Bourbon. Za pełną sukcesów piracką karierę skazano myszołowa, bo takim przydomkiem cieszył się Levasseur, na śmierć przez powieszenie. To jednak nie przeszkodziło piratowi, by raz jeszcze zaśmiać się sprawiedliwości prosto w twarz. Na chwilę przed egzekucją cisnął w tłum naszyjnik z inskrypcją, która odcyfrowana prowadzić miała do skarbu. Znajdź mój skarb, ty, który potrafisz to przeczytać, brzmiały ostatnie słowa Levasseura. Chętnych do rozszyfrowania kodu nie brakowało i nie brakuje dalej. Mimo że naszyjnik nie doczekał naszych czasów, przetrwał sam kod, a skarb Levasseura zapewne jak jeden z wielu pirackich spadków nadal czeka na odnalezienie. 7. Komu by się chciało zakopywać skarb? Wbrew wielu legendom i wyobrażeniom, zakopywanie skarbów wcale nie było ulubioną czynnością piratów. Mało tego, byłoby to ze wszystkich miar nielogiczne. Co nie zmienia faktu, że byli piraci, którzy pozostawili po sobie niemałe fortuny poukrywane na bezludnych wyspach, w skrzyniach przysypanych całymi warstwami piachu. Pozostali zwykle dzielili skarb zaraz po złupieniu pomiędzy członków załogi, a ci zazwyczaj widzieli dlań lepsze zastosowanie. To raz. Dwa. Skarbem nie zawsze były skrzynie pełne złota. Znacznie częściej były to materiały, jedzenie, drogocenne wówczas przyprawy, słowem wszystko, co zakopane w ziemi, bardzo szybko uległoby zniszczeniu. A ukraść, żeby zmarnować, potrafi tylko polski rząd. 6. Dobre życie z piratami kosztuje. Mimo że piraci nigdy nie byli tak pazerni jak bankierzy czy Międzynarodowy Fundusz Walutowy, dobre życie z nimi kosztowało krocie. Boleśnie przekonali się o tym Amerykanie w chwilę po tym, jak zachciało im się ogłosić oddzielnym narodem. Za cel amerykańskie statki wzięli sobie Berberowie, żyjące koczowniczo plemiona z północnej Afryki. Skutecznie i dotkliwie używali sobie na czymś, co kilkaset lat później miało przekształcić się w marynarkę wojenną Stanów Zjednoczonych. Nie mając wystarczająco siły, Amerykanie zdecydowali się płacić piratom za ochronę. Doszło nawet do tego, że na początku XIX wieku aż 1/5 wydatków Stanów Zjednoczonych trafiała w ręce Berberów. Piracka sielanka trwała do 1816 roku, kiedy z Berberami skutecznie rozprawili się Brytyjczycy, dokonując tego, co nie udało się Amerykanom podczas dwóch wojen berberyjskich.
5. Piraci kontra mnisi. Nie tylko Amerykanie mieli poważne problemy z piratami. 2,5 wieku wcześniej podobny los spotkał Chińczyków, których państwo bezlitośnie grabione było przez piratów wywodzących się ze wschodnich Chin i Japonii. Kiedy sytuacja stała się naprawdę beznadziejna, poproszono o pomoc mnichów z Shaolin. Stanęli na wysokości zadania, spuszczając łomot piratom 3 razy w 1553 roku. Ostatnie zwycięstwo było szczególnie efektowne. Naprzeciw sobie stanęły równe liczebnie armie złożone ze 120 ludzi. Śmierć poniosło 4 mnichów i wszyscy piraci. Jednak jeszcze w tym samym roku doszło do kolejnego starcia, tym razem zakończonego zwycięstwem piratów. Za przyczynę porażki w pewnym stopniu uznaje się fakt, że mnisi stracili zainteresowanie walką. Cokolwiek by to miało po 460 latach znaczyć. 4. Piraci kontra równouprawnienie. Choćby Magdalena Środa i Kazimiera Szczuka stanęły na głowach, swoich własnych bądź wzajemnie, nie zmieni to faktu, że zawód pirata był niemal wyłącznie męski, a kobiety na statkach korsarzy znajdowały się niezwykle rzadko. Do wyjątków należały Anne Bonny i Mary Read, obie żeglujące na tym samym okręcie na początku XVIII wieku. Ponieważ jednak równouprawnienie działa tylko wtedy, kiedy paniom jest wygodnie, w momencie schwytania Bonny i Read zadeklarowały, że są w ciąży i uniknęły podzielenia losu swoich niedawnych, powieszonych towarzyszy morskich podróży. 3. Najbardziej znana tortura to mit. To znany obrazek, chociaż głównie z filmów rodem z Hollywood. Nieszczęśnik z nieodłącznym motywatorem w postaci szabli przystawionej do pleców przekracza burtę i wędruje chwiejnym krokiem po wystającej na kilka metrów desce. Nieszczęśnik zwykle jest skutecznie związany, często ma też opaskę na oczach, a jego przyszłość zdecydowanie nie maluje się w jasnych barwach. W najlepszym razie czeka go śmiertelny zawał, w najgorszym spotkanie z wygłodniałymi rekinami. Tak czy inaczej, kto wszedł na piracką deskę śmierci, nie miał prawa wrócić z niej żywy. W taki sposób piraci mieli rozprawiać się ze szczególnie nielubianymi osobnikami. Problem w tym, że to wszystko to mit, a wykorzystanie tej osobliwej formy tortur zostało udokumentowane tylko w kilku odosobnionych przypadkach.
2. Prawo jazdy na okręt piracki. Wydawałoby się, że szkolenie na pirata mogłoby dzisiaj co najwyżej być domeną jednej z polskich prywatnych szkół dla tych, dla których matura z 30% progiem i tak jest zbyt wielkim wyzwaniem. Tymczasem za szkolenie przyszłych piratów wzięła się tak renomowana uczelnia jak Massachusetts Institute of Technology. Ukończenie pirackiego kursu w MIT wymaga zaliczenia 4 egzaminów i złożenia przysięgi. Dyplom upoważniający do przełączenia Facebooka w tryb pirata drukowany jest stosownie do tematu na pergaminie. Aha, co z tego co wiadomo, kurs w MIT nie obejmuje jednak kluczowych zagadnień abordażu ani degustacji destylacji rumu. 1. I wreszcie, skąd ten rum? Jest tyle innych, wcale nie mniej smacznych alkoholi. Dlaczego piraci upodobali sobie akurat rum? To domena nie tylko piratów, ale całego morskiego świata. Niegdyś marynarzom przysługiwały dzienne racje piwa, które jednak dość szybko się psuło, przez co było niepraktyczne. Do utrzymywania kontroli nad załogami potrzebny okazał się alkohol trwalszy, mocniejszy. Ponieważ Francuzi ograniczyli produkcję brandy, wybór padł na łatwo dostępny zwłaszcza na Karaibach rum. Ale to tylko pół prawdy. Rum był mocnym alkoholem, marynarze otrzymywali go więc w bardzo niewielkich dawkach, zdecydowanie zbyt małych, by się pospolicie upodlić. Co bardziej przedsiębiorcze wilki morskie gromadziły więc większe zapasy rumu, wyznając zasadę, że lepiej nawalić się raz a porządnie niż kilka razy po trosze. Wtedy ktoś bardzo złośliwy wymyślił grog, czyli rum rozcieńczony wodą z dodatkiem soków czy cukru. Koniec końców i tak nie można było się solidnie upić. Ciężkie musiało być życie pirata. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Top 10, moi drodzy. Mam nadzieję, że się podobało. A jeżeli tak, to ja was już zapraszam do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka facebook.com/djpallaside and thumbs up oraz do podawania tematów poniżej. Być może wybiorę coś z waszych propozycji do Top 10. A tymczasem odwiedźcie też mój sklep z koszulkami DeeJayPallaside kapsel.pl. Poniżej macie w opisie linka. I cóż, ja was już żegnam, także trzymajcie się ciepło, cześć, nie pijcie za dużo rumu i nie wiem, nie upojcie się za bardzo, nie okradajcie statków, nie róbcie abordaży, możecie wybrać się na kurs i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, hej!